Siemaneczko widzowie, witam, witam. Dziś sobie pogadamy o tym, kiedy najlepiej teraz sprzedawać skrzynie. Dużo, dużo osób po prostu pyta o to, ej, warto teraz sprzedawać te skrzynki, co robić z tymi skrzynkami, jest popyt na skrzynki, skrzynki rosną, to jakieś lekkie spadki są, dość naturalne kwestie, są wzrosty, piki, spadki. Ja już nagrałem taki jeden film, ale teraz powiem, kiedy najlepiej według mnie i kiedy ja bym sprzedał skrzynki, jakbym miał wyjście. Generalnie zrobiłbym tak. Czekajcie, ale jeszcze na wstępie, w sumie zapomniałem o moim sponsorze tego odcinka, tutaj jeszcze sorry za Wikipedię, ale sobie sprawdzałem kilka rzeczy. SkinsMonkey, do którego jest link oczywiście w opisie, a i link do konkursu na Keydropie również jest w opisie, więc zapraszam. Potrzebujemy jeszcze ponad 100 osób do konkursu, do giveawaya, więc zachęcam. No i dobra, o co chodzi w SkinsMonkey? Pewnie większość z Was wie, ale przy doładowaniu z moim kodem ELZARD macie 35% bonusu, czyli przedładujecie 100 euro, macie 35 za free, 1350, czyli bardzo duży bonus, tak szczerze, który Wam zwraca fajnie prowizję stronki i wszystko, więc fajna strona do doładowania na, wiecie, na Steamka. No i naklejki nie wliczają się w cenę, przez co możemy fajne crafty wyjąć. I te crafty są warte tyle samo co bez craftu, wiadomo, tutaj jakiś po prostu spoczko wygląda, nie jest jakiś super drogi, ale naprawdę czasami się trafiają porządne crafciki, więc polecam. I z moim kodem ELZARD macie tutaj zniżeczkę 5 euro, która wchodzi od 10 dolarów do 100 dolarów. Macie zniżkę całe 5 euro. I widzicie, teraz strona jest lekko niedostępna, wszystko aktualizuje, więc bardzo fajnie info daje. Ale dobra, przejdźmy do odcinka. Skrzynie. Ja ostatnio sobie w sumie otwierałem, jak widzieliście, skrzynię. Skrzynię załamania. Dlaczego je otwierałem? W sumie głupota. O, Bóg, widzę kolejny, złoty 80. Jakby tyle skrzynia załamania była, to jeju, pięknie. Teraz 3, 4 złote praktycznie, no to jest bardzo duża górka, ale wiecie, kiedy ja mówiłem, że skrzynie mogą spadać, mówiłem, że coraz bliżej Paryża i jak będzie promka na Paryż, to mogą sobie spadnąć. Przede wszystkim jak będzie promka, bo będą wtedy w stanie kapsuły, ludzie będą otwierać kapsuły, będą się bawić kapsułami, sprzedawać i wtedy to powinno oddziałać na skrzynki, wiadomo. Ale kiedy najlepiej byłoby sprzedać te skrzynie z takim największym zyskiem? Moim zdaniem w samym wyjściu Source'a 2 może pojawić się ponownie górka. Czyli wiecie, jak górka była na skinach różnojakich, świecących, dlatego na przykład Nocne Życzenie, Nightwish, Kałaszek i wiele innych. To była górka spowodowana właśnie tym, jak te skiny będą wyglądać na samym Source 2. I na co to wpływa? Znów może pojawić ta sama sytuacja ze skinami, czyli skiny mogą polecieć znów pół w górę, pół, pół. Drugi w sumie odcinek tak o Source 2 odnoszący się dzisiaj, wiem o tym, ale myślę, że spoko w sumie. No i jeśli skiny znów wyskoczą, to wiadomo, cena skrzynek również pójdzie do góry. I moim zdaniem to będzie idealny moment na sprzedaż skrzynek. Dlaczego? Dlatego, że często mamy właśnie te górki, typu coś się okazuje i jest górka. To jest typowe zachowanie Steama, że jest jakieś info. Aktualnie tak Steam cały czas działa i wiecie, na jakiekolwiek info, że coś super się stanie, że drużyna się nie dostanie turnieju, jest górka, taka typowa, to jest, no nie wiem, no praktycznie zawsze.
Może w paru przypadkach dalej idzie do góry, ale często jest tak, po prostu, że zawsze po tym jest ta odbitka i często potem jest mała do góry znów i potem, że to już leciutko tak spada sobie do jakiejś ceny i się stabilizuje w tej cenie. I potem, że sobie lekko w long terma leci do górki, wiadomo. No tak typowo rynek działa aktualnie i często tak się dzieje i mi się to wydaje, że tak będzie samo przy Source 2. Będzie ten hype, że ludzie się najarają i to przejdzie po prostu po jakimś czasie i wtedy będzie właśnie ten pik skrzynek, w którym będzie dobrze je sprzedać. Source 2 ma wejść jakoś chyba w połowie lipca, no nie jestem pewny, jak się mylę, to sorry. Tak się wydawało, ale nie jestem pewny, więc nie wiem. Jeżeli wyjdzie wtedy Source 2, to będzie super, nie? To wtedy najlepiej sprzedać skrzynię. Po prostu wyjdzie Source 2, będzie pik skrzyneczek, możecie sprzedać na tym piku i mi się wydaje, że to będzie dobra sprzedaż, bo potem ta skrzynia spadnie lekko i będzie sobie odbijać już powoli, wiadomo. Ale jak chcecie sprzedać skrzynię, to będzie właśnie ten idealny moment. Czy teraz jest zły moment? Teraz nie jest najgorszy moment na sprzedaż skrzynek. Dlaczego? Dlatego, że są wciul drogie. A wiadomo, a przy promocji z Paryża i tak spadną z ceny, ale jeszcze można podtrzymać, dlatego że jeszcze można pogridować, bo tym bliżej Paryża jeszcze mogą troszkę pójść w górę, bo teraz rynek po prostu idzie do góry, nie? Rynek się zatrzymuje, nie patrzy na nic. Ceny po prostu sobie rosną w górę, więc jak tak się dzieje, trzeba z tego korzystać, no nie? Więc tak, taka porada od wujasa. I link w sumie do Discorda macie w opisie, też serdecznie zapraszam. Można się czegoś dowiedzieć, popytać i tak dalej. Dużo zajebistych osób jest. No i co, dziękuję wam wszystkim, że oglądacie. Kocham was, trzymajcie się, kochani. Cześć, cześć. Miłego inwestowania życzę.